Siemaneczko, znowu gadamy do ręki, znowu ludzie się będą dziwnie patrzeć. <clears throat> Z tych wakacji nagram wam taki lifestyle'owy zlepek. Pokażę wam, na jaką siłownię tutaj udało mi się dotrzeć. <clears throat> Także e, zobaczymy, jak to wyjdzie później w praniu, bo e, tu się zapomni telefonu, tam się zapomni e, mikrofonu. E, tu jak się już wzięło wszystko, okazało się, że nagle nie jest nic naładowane. Także zobaczymy, ile materiału z tego wyjdzie. E, poranne kroki. Na samym początku, jak tutaj przyjechaliśmy, to e, tętno podbijałem takim truchcikiem, bo biegiem tego nazwać nie można, aczkolwiek po całych dniach chodzenia, gdzie około trzydzieści tysięcy kroków pokazuje zegareczek, gdzie nie zawsze go mam e, ze sobą, także bankowo jest troszeczkę więcej tego zawsze w skali dnia. E, no to po tym łażeniu, jakbyście zobaczyli <laughs> moje nogi, no to nie, wracamy do marszu, do marszu, szybszego marszu na korzyść jakby wydłużenia czasu. No nic, e, wyjazdy mają to do siebie, że można robić poranne jakby rozruchy właśnie przy takich widokach. E, minusem jest oczywiście to, że na stołówce zawsze jest test silnej woli, aczkolwiek e, póki co nie ma z tym problemu. Tam wczoraj miałem taki kryzys, że chodziło za mną wszystko po prostu, ale później jak byliśmy na mieście, to wypiłem na po ten e, puszeczkę napoju zero, jakąś gdzieś tam fantę dorwałem bez kalorii, więc jakoś da się żyć. Szkoda, szkoda kasy, szkoda tych wszystkich e, vlogów, <laughs> żeby gdzieś się nawpieprzać na, na wyjeździe, nie? Poza tym, jak już się wziąłem na, za współpracę z kimś e, odpowiedzialnym, rzetelnym i w ogóle e, co markę samą sobą reprezentuje na wysokim poziomie, no to, to raczej nie mam jaj napisać mu w raporcie: stary, pękłem, pęknąłem, wymiękłem i zjadłem loda, nie? O, trochę takie mało męskie, więc jakby trzeba znać swoją wartość i dążyć, żeby ta wartość była coraz większa, więc e, zawsze powtarzam, że tam gdzie się jedzie, tam gdzie się coś robi, zaczyna, kończy, dużo ludzi zawsze widzi problemy. No, natomiast zawsze wychodzę z założenia, że trzeba widzieć możliwości. Dobra, widzimy się później.
Powiem wam, że tak, wersja siadu bułgarskiego z suwnicą, z ławeczką, masakra. sto procent ruchu czujesz jakby pompę. Ani sekundy nie masz momentu, gdzie mięsień jest luźny. Dużo lepsza wersja niż hantelkami i to, co się dzieje, to jest masakra. Eee. Będzie ogień. Zostały trzy tygodnie. Musi się udać. E, pomyślałem, że e, na wakacjach nagram wam jeszcze dzień, dzień jedzonka, żebyście zobaczyli, e, jak wygląda dieta e, przed zawodami na siedemnaście dni, troszkę ponad dwa tygodnie e, na wakacjach. A więc tak, akurat jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, mam dosyć niski, węg-, e, niski dzień z węglowodanami, mam ich sto sześćdziesiąt na cały dzień. E, pierwszy posiłek białkowo-tłuszczowy. E, tutaj jest tak, e, dwanaście jajek i tutaj nie będzie żółtek, oddzielamy sobie trzy całe jajka, czyli trzy całe jajka i dwanaście białek z jaj. Zabieram się za obieranie, e, sól, pieprz, kawa, woda, klasyk. <laughs> Dobra, tak to wygląda już po zrobieniu. E, dwanaście białek jaj i trzy całe, łącznie sześćdziesiąt gram białka i piętnaście gram tłuszczy. No nic, jem, piję kawkę i idę budzić resztę lizaków i następny posiłek już będzie wspólny i ju. Ju. Lecimy na drugi posiłek. Tutaj mamy odżywkę białkową do owsianeczki. Torba spakowana. Później trening. Lizaki na dole czekają. Łapa siedzi. Bee. Dobra, posiłek numer dwa YouTube. Nie chciało mi się już białek obierać, więc poleciała owsianeczka. Eee, płatki owsiane mają, dodałem sobie tylko odżywki białkowej czterdzieści węgli, sześćdziesiąt białek. Eee, pani Lizakowa, kiełbaska, pieczywko, owsianeczka, a najmłodszy lizak co? Boisz się pokazać twarzy? Też paróweczki.
Czemu akurat takie śniadanie nas złapałeś?
Eee, co, czemu na takie śniadanie? To jest wszystko nagrywane, jesteście... Uśmiechnij się do kamery.
Ale ostatnio miałam zdrowe. Weź, nie będzie tego.
<laughs> Miałeś zdrowe. Jesteście na wakacjach, spokojnie. Żona się zawsze stresuje, bo tu, tu coś leży, tu stół brudny czy coś, ale ta, takie jest życie. Nie, nic, nic nie jest na pokaz, nie mamy sprzątaczki ze sobą ani nic.
Czyste wakacje. Powiedz coś dla fanów męża.
Nie, i tak tego nie pozwolę opublikować.
No dobra, to będzie na nielegalu. <laughs> W ogóle bardzo ważna informacja. Synek tak, je normalnie, on nie je tylko kurczaka jak stary. Także yy, za-, zawsze jest problem, wszyscy myślą, że nie jesz słodyczy. Jak się do tego odniesiesz?
Jem.
Jesz tylko,
Jem tylko nie za dużo.
nie za dużo i jak jesteśmy w domu, to co? Jaki masz patent na słodycze?
Piątek.
W piątunio, nie? Masz jeden dzień i sobie jesz wtedy to, na co masz ochotę. Zawsze rodzina myśli, że on je tylko kurczaka z ryżem i dostaje masę słodyczy, bo mu ojciec nie da i mu zabiera i w ogóle jest tragedia i po prostu jest biedne dziecko.
I że nigdy nic mamie nie da.
No. Yo! A więc tak, e, ja już w drodze na trening, e, po śniadanku, ja już po drugim posiłku, e, lizaki moje e, po pierwszym, poszły sobie na basen, stary idzie na siłownię. E, fajnie, bo akurat tak e, na siłownię wychodzi około piętnastu minut spacerku, więc zawsze to jakaś dodatkowa aktywność. Po drodze jest czas wypić przedtreningóweczkę. Dzisiaj wlatują e, cycki, bareczki e, i tricepsik. E, postaram się coś nakręcić też e, z tego treningu. No, także yo. Okej, dwadzieścia dwa. Czemu dwadzieścia dwa? Nie ma większych, trzeba zaradzić. Dobra. Dwa. Uff. Dobra. Hop. Jedziemy. osiemnaście. czternaście. Aż się skończył. O, o kurwa. O Jezu. Dobra. Uff.
O kurwa, ale pompa. Przez te dwie łyżki płatków owsianych ta pompa taka chyba. <laughs> No, niecałe dwieście węgli, więc siły może brakować. No ale, ale fajnie, bo lin- linki są stabilne. Można zrobić stabilną pozycję i skupić się tylko na czuciu mięśniowym. Pozycja i bez pośpiechu. Powolutku naciągnąć, poczekać, napiąć, poczekać.
Okej, training zrobiony i <laughs> znowu idziemy jeść na obiadek. Powiem wam, że mi to by takie życie pasowało. Dostać jakiegoś sponsora, który ci buli za wszystko. Wstajesz, idziesz sobie na cardio, człowieku jesz, później idziesz sobie na training, znowu jesz, w międzyczasie pójdziesz sobie na drzemkę, żeby później znowu móc potrenować. No, szkoda, że te czasy się zmieniają i, i już to tak nie wygląda, że zawodnicy dostają pełno sponsorów. O, znowu się dziwnie patrzą, bo idzie jakiś gościu w okularach wytatuowany z telefonem, więc pewnie nagrywa jakieś dzikie rapsy, brakuje łańcucha. E, wracając do tematu, to szkoda, że już nie ma takich czasów, że zawodnicy mają kontrakty grube i mają tylko leżeć, tylko e, prowadzą też swoje firmy e, i po prostu no, muszą mieć jakieś inne branże gdzieś tam w cudzysłowie na zapleczu, żeby e, za-, zafundować rodzinie to, co najlepsze. Więc często to tak wygląda, że zawodnik to nie tylko zawodnik, tylko przedsiębiorca, który jest również zawodnikiem, a nigdy zawodnik, który jest przedsiębiorcą, bo zawsze te priorytety gdzieś tam finansowe muszą być e, odpowiednio weryfikowane. No, także lecimy zjeść obiadek i przede wszystkim e, trzeba odciążyć żonę, bo jakby poranki są dla niej. <laughs> Ona zajmuje się e, z młodym, jakby szaleją po basenach i atrakcjach. Teraz zmiana warty. <laughs> Ja będę szalał, a żona może sobie w końcu dychnie. No, muszę jej jakoś sprawić wielkie podziękowania za te jakby okres, za cały okres wakacyjny, bo jakby mocno mnie odciąża, jakby zawsze gdzieś tam logistyka typu gotowanie czy coś było po mojej stronie, ale w ostatnim czasie jakby wzięła wszystko na siebie. Nawet mnie odciążyła z większością obowiązków w domu. Zawsze się gdzieś tam dzieliliśmy, ale ostatnio wszystko spoczywa na niej, więc trzeba ją gdzieś później zabrać, młodego sprzedać <laughs> Jakoś uczcić gdzieś tam później w luźniejszym okresie, nażreć się <laughs> jak człowiek. No, także do później. Dobra, kolejny posiłeczek. Udało mi się dorwać grillowanego e, indyczka, ryż, łącznie czterdzieści gramów węgli, sześćdziesiąt gramów białka, a lizaki, jakieś tam gulasze, marcheweczki, w miarę zdrowo. Uśmiechnąć się do fanów. Żona, chcesz pokazać dziarę, jaką sobie zrobiłaś? Kryminalisty? No pokazuj.
O, odczep się.
Cała rodzina zobaczy, że wyszłaś z pierdla. <laughs> Ale patrzcie, patrzcie. I cyk. No i tak to można jeść. No i cyk. Dobra, kolejny posiłeczek, tak jak wam mówiłem, cały dzień pokażemy. E, wafle ryżowe i izolacik. Powiem wam, jak wymieszacie izolat w zwykłej butelce i będziecie go pić po jakimś czasie, a jest słońce, trzydzieści stopni i on gnije w torbie, to to jest coś e, ohydnego. No.
trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem mnie tu żona poprawia. No, kolej, kolejny posiłeczek. Mamy kurczaczka i y, żeberko. Y, sześćdziesiąt gram białka, pięćdziesiąt tłuszczy. Akurat się trafiło, że było żeberko, więc jako tłuszcze w sam raz i szło zbilansować. Okej, a więc last dance na dzisiaj. Warzywka, ryż, kurczaczek. Tutaj mamy sześćdziesiąt białka i czterdzieści węgli. Węgle oczywiście liczone już z pomidorkiem. Pełno soli, bo bądź sportowiec. E, dobra, koniec wakacji, koniec vloga. Lizak na lotnisku, oczywiście kurczaczek.